Idzie sobie Grześ, worek śmieci niesie. Z dziury w worku raz po raz sypią się za Grzesiem. Metalowa długa rurka, słoik szklany po ogórkach, karton jednolitrowy po soku porzeczkowym, plastikowa butla po wodzie oraz poradnik, co piszczy w modzie. Idzie dalej Grześ, worek śmieci niesie. To, co w nim zostało, myśląc, że to całość, barwnych koszy chcąc uniknąć, do czarnego wszystko fiknął. Widząc, co zaszło zwierzaki, alarm podniosły nie byle jaki. I jak Grześ mógł się tak zachować? Śmieci trzeba segregować. Chrońmy nasze środowisko, wnet łatwiejsze będzie wszystko. Jak powiedziały, tak uczyniły. Wraz do sprzątania śmieci ruszyły. Plastikową butelkę po wodzie, wypitej przez Grzesia zapewne ku ochłodzie, łoś oraz dwie sikorki bogatki wrzuciły do żółtej na butelki klatki. Szklany słoik wzięły w obroty dwa burę osiedlowe koty. Robiąc przy tym różne fiku-miku, umieściły go w zielonym pojemniku. Karton po soku litrowy, za sprawą pewnej miłej krowy, znalazł się w żółtym zbiorniku z napisem Tetra na załączniku. Poradnik z papieru zrobiony przy pomocy jednej czarnej wrony zniknął prędko w zagłębieniu śmietnika o niebieskim odcieniu. Rurką z metalu zajął się żuraw. Żurawie ponoć znają się na rurach. Nie zastanawiał się wcale, a wcale. Wrzucił ją do pudła z napisem metale. Zwierzaki pięknie posprzątały. Sortować śmieci bowiem umiały. A Grześ to widział, w krzakach przyczajony. Ze wstydu zrobił się cały czerwony. Grześ nie wiedział, lecz już wie, śmieci jak sortuje się. Odtąd już zawsze będzie pamiętał, czego nauczyć chciały go zwierzęta. Że śmieci trzeba segregować, aby naturę w czystości zachować. Bo segregujesz, znaczy zyskujesz.